Pogoda dopisała, dzięki czemu Trzebnicki Klub Sportowy Glauberyt w ubiegłą sobotę zorganizował dla wszystkich mieszkańców naszej gminy wspaniały piknik strzelecki. Dostępne były m.in. AK-47, Glock 17, CZ-75, M4, Shotgun, TTK i wiele, wiele innych.
Nazywam się Łukasz Szygadam.
Skąd ta pasja? Skąd pomysł na to, żeby zająć się tym sportem?
Znaczy od małego mnie ciągnęło do tego typu zabawek i to tak jak dorosłem, no to tak już zostało.
A od kiedy tak, no można by powiedzieć, profesjonalnie?
Od 5 lat.
Tak jak już rozmawialiśmy wcześniej, raczej się nie chwali tym, żeby żona nie wiedziała, ile kosztuje cały sprzęt, ale mniej więcej, ile to, co pan ma na sobie teraz, gdybyśmy chcieli tak zacząć i od razu tak wyglądać, to ile by to mniej więcej mogło kosztować?
No sam koszt uzyskania pozwolenia to jest w granicach 2000 zł. Jak już uzyskamy to pozwolenie, trzeba kupić szafę pancerną, czyli w granicach zależy ile chcemy wydać, też koło 2000 do 3000 zł. No i sama broń, koszt zakupu najtańszego pistoletu to jest w granicach 2000, najtańszego karabinka też koło 3500 tysiąca.
Co można dzięki temu, poza umiejętnością strzelania, czy jakieś zawody, jakieś konkursy, no tak jak tutaj dzisiaj na przykład taki fajny dzień, żeby też sobie postrzelać.
No, organizujemy szkolenia dla firm ochroniarskich, między innymi dla zwykłych ludzi też zapraszamy zawsze wszystkich mieszkańców z okolicy do nas na strzelania, bo to nie jest, że klub jest tylko dla jakiegoś tam wąskiego grona osób, tylko po prostu jesteśmy dla wszystkich. Organizujemy strzelania dla najmłodszych, dla starszych i no dla wszystkich po prostu.
Jest duże zainteresowanie bronią w Polsce? Czy to rośnie, czy jest na takim stałym poziomie?
Rośnie, ale no powiedzmy sobie bez przesady, ludzie mają swoje problemy. Nie każdego stać na to, albo nie każdy ma chęć, żeby strzelać, kupować broń. Niektórzy wolą znaczki zbierać albo w coś innego się bawić.
Dokładnie. Są jeszcze takie drużyny ASG, bodajże to jest chyba inna już działka, inna para kaloszy.
No tak, tam to już jest, znaczy ASG zależy od ASG, bo są ludzie, którzy bardzo dobrze na ASG się wyszkolą i przychodzą do nas strzelać z prawdziwej broni już i mają podstawy manualne opanowane do perfekcji, czyli zasady bezpieczeństwa przede wszystkim, że nie dają palca na spust, wiedzą jak z bronią się posługiwać, w którą stronę lufę kierować. No też się przydaje ASG, jak najbardziej.
Żeby się zapisać, żeby móc postrzelać, żeby się nauczyć dostać też zgodę na posiadanie broni, co trzeba zrobić, gdzie się zgłosić, pod jaki numer zadzwonić?
Zapisać się do naszego klubu strzeleckiego Glauberyt przez stronę internetową i to wszystko.
Trzeba być oczywiście pełnoletnim.
Jak często odbywają się zajęcia?
Co 2 tygodnie przeważnie. Są klubowe zajęcia dla wszystkich, a ci, co już mają własne pozwolenia, to przyjeżdżają, kiedy chcą i trenują.
Super, bardzo dziękuję i życzę samych sukcesów. Oprócz kojarzonych z piknikiem kiełbasek, kanapek i słodkości na fanów broni palnej czekała prawdziwa gratka. Uczestnicy mogli nie tylko poznać podstawy strzelectwa sportowego, lecz także spróbować swoich umiejętności.
Nazywam się Filip Wandycz.
Powiedz nam, jak ci się tutaj podoba? Który raz jesteś?
Jestem na tej strzelnicy, jestem pierwszy raz i jest bardzo fajnie.
A ile razy już strzelałeś w swoim życiu? Czy wolisz to na przykład niż strzelać na komputerze, w gry?
No, jest ciekawie strzelać w prawdziwym świecie i strzelam już, no długo dosyć strzelam. Minimum 10. raz już tak jest na strzelnicy. No i ogólnie mi się bardzo podoba strzelanie.
Klub Strzelecki Glauberyt organizuje także szkolenia dla chętnych, którzy chcieliby uzyskać pozwolenie na broń. Warto zauważyć, że od 2011 roku dostęp do broni w Polsce jest powszechny, jednak, podobnie jak w przypadku egzaminu na prawo jazdy, należy spełnić kilka warunków i zdać egzamin. W tym mogą pomóc na przykład członkowie klubu z naszej gminy.